Na projekt Mosty składa się dwadzieścia sześć wydarzeń artystycznych, w tym między innymi przedstawienia teatralne, widowiska plenerowe, happeningi, parady czy koncerty. Wszystkie wydarzenia rozegrają się w ciągu jednego dnia, dwudziestego czerwca, na wrocławskich mostach, wiaduktach i kładkach. Podczas finału po raz pierwszy publicznie zostanie pokazany program artystyczny Europejskiej Stolicy Kultury na dwa tysiące szesnasty rok. Mosty realizuje kilkuset młodych wrocławian i mieszkańców Dolnego Śląska we współpracy z profesjonalnymi twórcami i artystami.
Firstly, to encourage young people to uh, investigate something about their city, to learn something about the heritage uh, and the history by looking at the bridges.
Po pierwsze, chcieliśmy zachęcić młodych ludzi do dowiedzenia się czegoś na temat ich miasta, jego dziedzictwa kulturowego i historii poprzez mosty.
We have, as I said, twenty-six projects, all of them completely different.
Mamy dwadzieścia sześć projektów, każdy całkowicie odmienny.
Some of them involving uh, sculpture, some of them involving radio theatre, some of them uh, involving um, building a, a huge but slightly smaller replica of an original bridge that will be taken on a journey around the whole city.
Niektóre wykorzystują rzeźby, inne teatr radiowy, jeden obejmuje nawet budowę ogromnej, lecz nieco mniejszej repliki prawdziwego mostu, która będzie jeździć po mieście. Wszystko to ma pokazać Wrocław i jego mieszkańcom z kompletnie odmiennej perspektywy. Celem organizatorów jest przede wszystkim zachęcenie młodych i niedoświadczonych jeszcze ludzi do wymyślenia ciekawego projektu i wzięcia za niego odpowiedzialności. W zamian dostaną środki na realizację pomysłu i pomoc profesjonalnych artystów. Jednym z takich projektów jest ON-OFF, realizowany przez grupę Oni Sprawni na kładce na Bycińskiej. Będzie on starał się pokazać ludziom sprawnym, jak wygląda świat oczami osoby na wózku.
Bo ta kładka to jest e, mój proces w rehabilitacji. Każdego dnia tutaj na, przyjeżdżałem i próbowałem na nią wjechać. Zajęło mi to trzy miesiące, zanim wjechałem na samą górę i będą prowadzone w tym czasie warsztaty e, z fotografii mobilnej przez e, światowej sławy Michała, Michała Koralewskiego. E, Będzie można robić zdjęcia, ale z pozycji wózka. Te zdjęcia potem będzie można przyczepić na specjalnych planszach, które będą miały zadanie galerii wędrującej.
Wrocław jest pierwszym polskim miastem, który otrzymał prestiżowy tytuł Europejskiej Stolicy Kultury w obecnym kształcie. Ideą E S K, która jest programem Unii i Komisji Europejskiej, jest wzajemne poznanie, zbliżenie i dialog międzykulturowy Europejczyków. Miasta noszące tytuł E S K przez rok skupiają na sobie uwagę w całej Europie.